Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałabym Państwu pokazać, jak możemy w bardzo ciekawy sposób zrobić nasze warkocze. Ja nazwałam te, ten wzór warkocze inaczej. I co jest bardzo ważne w tym wzorze, aby móc y, skrzyżować w ten sposób ten nasz warkocz, musi, musimy y, ilość, czyli ilość oczek na każdym właśnie warkoczyku powinna być podzielna przez trzy. W moim przypadku jest to warkocz skrzyżowany inaczej. Jest to warkocz składający się z sześciu, składający się z sześciu oczek. Oczywiście możemy zrobić większy warkocz, składający się powiedzmy z dziewięciu oczek. Ważne by było, aby z tego względu, że będziemy mieli jeszcze dwa druty pomocnicze, czyli razem z drutem głównym będą to trzy, czyli be, musi to być liczba podzielna przez trzy. Także może być to warkocz składający się z sześciu oczek, dziewięciu, dwunastu oczek. Ale wtedy odległość między jednym a drugim skrzyżowaniem tego warkocza oczywiście musi być większa. Ja właśnie z tego względu nie mówię Państwu, z ilu rzędu składa się ten wzór, ten warkocz. To wszystko zależy tylko i wyłącznie od, od Państwa. Wzór ten idealny jest na wszelkiego rodzaju robótki, czy to będą damskie, czy to będą męskie, czy dziecięce robótki, yy, przepiękne pledy, czy bardzo ciekawe yy, poduszki. No cokolwiek Państwo chcecie zrobić. Ja po prostu chciałabym Państwu pokazać sposób, w jaki będziemy krzyżowali te właśnie te nasze warkocze. Wy-, wychodzą naprawdę niesamowicie ciekawie i takie bardzo wypukłe. Do tego jednak będziemy potrzebowali yy, dwóch jak gdyby pomocniczych drutów. Czy to będą markery, czy to będą agrafki, czy to będą wsówki. Ja sobie zrobiłam ze starego yy, druta, zrobiłam sobie takie po prostu pomocnicze, yy, pomocnicze narzędzia. Więc tak, na druty nałożyłam sobie dwanaście oczek. Zrobimy sobie taki jeden, jeden warkocz.
Odłożę te druciki pomocnicze. I tak jak mówiłam, w moim przypadku ten warkoczyk składa się z sześciu oczek, ale zrobimy sobie prócz oczka brzegowego po dwa oczka na lewo. To są takie boczne naszej, yy, przepraszam, naszego warkocza. Następnie sześć oczek prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Następnie oczka boczne, lewe, czyli dwa lewe i oczko brzegowe. Także tym sposobem przerobimy sobie ze cztery rzędy, cztery, sześć. Ja przerobię cztery rządki, tak jak nam schodzą oczka z drutów, aby móc przystąpić do skrzyżowania tych, tego naszego warkocza. To jest drugi rządek. Zrobimy sobie jeszcze, przerobimy sobie jeszcze dwa i przerabiamy tak, jak nam schodzą oczka z drutu. Obracamy robótkę i przerobimy sobie jeszcze jeden, jeden rząd. Obracamy robótkę i teraz powiedzmy, że doszliśmy do wysokości, gdzie chcemy skrzyżować ten warkocz. Więc przerabiamy sobie te oczka boczne i mamy, proszę spojrzeć, sześć oczek. I co teraz robimy? Czyli jest podzielne przez, w tym przypadku mamy po dwa oczka, czyli trzy razy po dwa oczka. Więc tak, pierwsze dwa oczka ściągniemy sobie, pierwsze i drugie ściągniemy sobie na pomocniczy drut i przełożymy ten drut pomocniczy, czy to będzie marker, czy, czy agrafka, czy wsuwka, przełożymy sobie z tyłu naszej robótki. Następnie następne dwa oczka przełożymy sobie na Następny marker, proszę spojrzeć, ściągamy z drutu i przewieszamy z przodu robótki. Następnie przerabiamy dwa oczka. Raz, dwa oczka prawe. Następnie z drutu pomocniczego, który nam, powiem tak żartobliwie, wisi z przodu, przełożymy sobie na lewy drut. Przełożymy sobie na lewy drucik, odkładamy, przerobimy sobie te dwa oczka na prawo, tak. I pozostał nam drucik pomocniczy, który, proszę spojrzeć, wisi sobie z tyłu, trzymając te dwa oczka. Więc te dwa oczka z drutu pomocniczego, który znajduje się z tyłu robótki, przełożymy sobie, przełożymy sobie na lewy drut. Pierwsze, pierwsze oczko i drugie. Ściągamy sobie, wyciągamy ten drut pomocniczy i przerabiamy te następne dwa oczka na prawo. I w ten sposób skrzyżowaliśmy sobie ten nasz warkocz. Robimy oczka boczne, oczka lewe, obracamy naszą robótkę i przerabiamy dokładnie tak, jak nam schodzą z drutu. Czyli na każdym drucie, na tych dwóch drutach pomocniczych i na drucie głównym musi być taka sama ilość oczek. Proszę spojrzeć, zrobiliśmy sobie to pierwsze skrzyżowanie i robimy w górę, w zależności jaką odległość chcemy między jednym skrzyżowaniem warkocza a drugim, i w ten sposób wyjdzie nam taki efekt końcowy, naprawdę niesamowity, bardzo ciekawy, wypukły. Proszę spróbować chociażby nawet, aby zrobić sobie taką małą próbkę i spojrzeć, jak wygląda ten wzór w rzeczywistości. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam, yy, proszę Państwa, aby pisać. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie Państwa pytania. Służę pomocą oczywiście w miarę swoich możliwości. Proszę również o odwiedzanie mojego kanału w YouTube. Mam bardzo ciekawe wzory Państwu do pokazania. Jeszcze raz dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.